Witam serdecznie w mojej pracowni na Skrzatów. Jadąc na urlop, właśnie tu jest, miał być urlop nad morzem i będzie, Katarzyna, która ma pracownię Kocikowa, tak, i y, Dom Kultury akurat sobotę nieczynny.
I będzie. Dolina.
No, niektóre soboty jest czynne, bo są imprezy towarzyszące, ale dzisiaj akurat był zamknięty. No i z tego wszystkiego znaleźliśmy się tu właśnie na Skrzatów w pracowni. I mnie też bardzo miło, że mnie odwiedziła.
Miejsce magiczne, muszę Wam powiedzieć. Bardzo dobra energia. Obrazy są fantastyczne. Twórczość Tadeusza znam od wielu lat.
No, sporo lat się znamy.
I dzisiaj, tak, to prawda. I dzisiaj yy, miałam okazję zobaczyć to na własne oczy, dotknąć. No i zachwyt nie mija.
Będzie jeszcze okazja, bo do trzydziestego pierwszego sierpnia jest czynna właśnie tam wystawa, bo przedłużona, a, pu- a później będą następne.
No na pewno. No warto, warto przyjechać, tak.
Będzie jeszcze na pewno okazja, bo tu mam na pewno obrazy, bo nie wszystkie tam się zmieściły. Ja zawsze czterdzieści dziewięć obrazów wstawiam na, na, na jak mam indywidualną wystawę. Także myślę, że warto będzie jeszcze obejrzeć te obrazy najpiękniejsze, które tam zobaczyłem.
Oczywiście.
Bo tu jest to tego.
<laughs> Ale tu jest też fajnie, Tadziu, nie, tu jest też fajnie.
Wszystkie są inne, każdy jest.
Tam może jeszcze nam się uda spotkać, być może, bo jeszcze będę wracać z tego urlopu, być może akurat, że przez Łódź, więc, więc jak najbardziej, jak najchętniej.
Tak. Zapraszam.
No.
To co, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo za spotkanie.
Dziękujemy. Niech moc będzie z nami. Najlepszego.